Zorganizowaną przez sieć Castorama. To druga i na pewno nie ostatnia taka akcja. Castorama potrzebuje bowiem aż stu pracowników do otwieranego latem koszalińskiego sklepu.
Spotkanie zorganizowano w ratuszu. Pracownicy Castoramy przez pierwszą godzinę objaśniali zasady panujące w firmie. Mowa była między innymi o obowiązkach pracowników, świadczeniach socjalnych, standardach obsługi klienta i premiach. Dopiero po tym etapie zaczęła się właściwa rekrutacja.
Najlepiej by było, jakby nasi, nasi potencjalni pracownicy charakteryzowali się dużą kulturą osobistą, bezpośrednio, łatwością w nawiązywaniu kontaktów, sumiennością, obowiązkowością, no, pozytywnym nastawieniem do życia. Poszukujemy ludzi, którzy chcą się uczyć, chcą pracować, chcą doskonalić swoje umiejętności.
Jak zapewniają przedstawiciele sieci, firma nie ma preferencji dotyczących wieku lub płci aplikujących na stanowiska.
Wiele kobiet pracuje u nas w sieci i to niekoniecznie na takich działach, gdzie na przykład powiedzmy kobiety były profane, czyli dział dekoracyjny, gdzie sprzedajemy firanki czy, czy, czy farby, ale również na takich działach jak dział budowlany.
Castorama w Koszalinie będzie miała dziesięć działów. Zatrudnieni tu zaczną pracować w połowie maja, czyli jeszcze przed otwarciem sklepu planowanym na lipiec. Wcześniej trzeba halę wyposażyć i zatowarować. Chętnych nie brakowało.
Bardziej to mi odpowiadałoby albo doradca handlowy, albo, proszę panią, kasjer sprzedawca, bo obecnie na tym towarze, co oni tu proponują, to ja się znam.
Podczas rozmowy rekrutacyjnej kandydaci musieli przedstawić swoje atuty.
Sumienność, dyspozycyjność, bo z tym nie ma problemu, odwaga. Do ludzi człowiek jest otwarty, potrafi z ludźmi rozmawiać, zawierać znajomości, to w tej pracy jest właśnie najważniejsze.
Komunikatywny jestem. Potrafię doradzić.
Mi się wydaje, przede wszystkim powinien być dla klienta. Klient przychodzi, ja mu doradzam. Klient wybiera, klient buduje, buduje, klient zadowolony.
Castorama to sieć marketów budowlanych. W Koszalinie będzie działać w kompleksie handlowym przy ulicy Gnieźnieńskiej. Na początek firma oferuje swoim pracownikom około dwa tysiące złotych brutto. Do tego dochodzi ponad sto złotych premii za pracę w